Siemanko, z tej strony KlamerTV, a dzisiaj jest ze mną Koksu,
Czyli zmysł, weź.
czyli Zmysło, i gramy w HideAndSeek, drugi odcinek już naszego odcinka.
Na serio, jestem dispenserem.
A ja jestem drewnem. O, tutaj mógłbym się zamieścić. O, dobra.
Gdzie bym się schował, gdybym był dispenserem? Najtrudniejszym blokiem.
Po prostu najtrudniejszy blok dispenser. <laughs> What the... <coughs> O, już szukają, już szukają.
No już szukają, stary.
Ale właśnie to jest fajne, że jeden przynajmniej tylko. Lol, a to się w ogóle nikt nie chce kryć, co nie, tylko oni od razu, wiesz, biorą go i chcą go pokonać. <laughs> LOL! Ale go biorą. Patrzcie tam, patrzcie, przybliżę wam. Gdzie on jest? Zginął. LOL.
Kurde, gdzie ja mam? Gdzie by tu pójść?
Dobra.
Nie będę ukrywał, ale głupia mapa.
Czy koło mnie jest piecyk. No nieważne. Tam jest skrzyneczki są.
A ty kim jesteś?
O, widzicie? Tutaj mamy dwóch gości, którzy szukają. I zaraz dedną pewnie. Ja jestem drewnem jakby co. No patrzcie, patrzcie, jak się biją, kurde. Zabijają ludzi, a potem sami giną. Och, ostra walka, ostra.
A, zabiliśmy Seekera, lol. Znowu zginął Seeker.
Lol.
Są słabi na Seekera.
Szukający Mych 62 zginął, a teraz Zombieland, Prochomik 1 i aha, Zombieland i jakiś Naterox. O, ile ich tu jest, what the...
Typek mnie nie może wejść.
Lol, jak ich tu jest dużo.
O lol. O lol, bedłem.
Ha, nie wiedzą, kto bije. Aha, lol, haha. O, o! Ginę! Kurde, zginąłem. Ja nie mogę, ale było tak blisko, abym gościa zabił.
Szczerze mówiąc,
A ty kim jesteś?
na serwerze MyS...
Dispenser?
Ja już dedłem.
Aha.
Szczerze mówiąc, na serwerze MySG mniej mi się podoba. Mniej mi się podoba HideAndSeek. Ale zawsze coś oczywiście. Ale gdzie oni się tu ukrywali? Przecież tam się nie da wskoczyć, stary.
Nie wiem, gdzieś się pewnie ukryli.
Kurczę.
Może jakimś cudem tam przeskoczyli. Nie wiem, to jest niemożliwe, żeby tam poszli.
Jaki?
O, ktoś się bije.
Ktoś się bije.
Tak.
Kurde. To szkłem
O, tutaj jest przejście! Ty, tam było przejście. Tutaj jest przejście. Ła, a tylko, że to mnie przenosi.
No mnie też właśnie przyniósł.
Kurde. A ten glowstone tak nie myślałem. Jak tam wskoczyć? Jaka oszustna mapa.
No zostało jeden.
Został tylko jeden gościu.
Jeden. No ale czym on pewnie być? Kurde, pewnie się śmieje teraz. No bo patrz, no kurde.
Where is gościu?
Where is gościu? Nie wiem, czy tutaj są jakieś super sekretne przejścia.
Super tajemne przejście albo coś takiego, kurde. Może gdzieś w podłodze, on jest drewnem albo czymś i wiesz.
Dirtem chyba nie można być, ale arena ci powiem bez ukrywania, beznadziejna.
O, dziwne.
Nie ma double jumpa.
Jest tam u góry ktoś jest.
Gdzie u góry jest?
Ktoś jest u góry.
No słyszę, jakby coś się tam otwierało.
No właśnie, ale jak on tam wbił, tylko... Zapytam, kurde.
Nie wiem. Szczerze mówiąc nie wiem.
Ty, on tam jest u góry, ty, jak on tam naprawdę wbił? Tam
Ej, no drewno. Kurde, szkoda, że nie ma łuków.
No właśnie, cholera.
I teraz ma bekę.
O. Trzeba jakiś duży rozpęd.
Ma flyhacka, ma flyhacka.
Duży rozpęd. Kurde, nie udało się.
I jest serwa, dobra.
Dobra, więc my powracamy już na drugiej części naszego Hide and Seeka.
I jest serwa.
Cześć. Więc my powracamy już po krótkiej przerwie. I zaraz pojawimy się na Hide and Seek. Dobrze, więc my już jesteśmy na arenie. Jak widzicie, jestem blokiem tego czegoś dziwnego.
No, czym jesteś? Ja jestem redstone lampa.
Jestem blokiem do płyty. I am dispenser.
Oh man. Redstone lamp off. Czyli jestem wyłączoną redstone'ową lampą.
Only shit.
Hej, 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 hi, hi, hello.
Hi, hi, hello.
Dobrze. Boże, jakie odcinkowe fejle, kurde, jak mnie to wnerwia. Mi się wydaje, że przetrwam, bo mam taką fajną kampę. Tak mi się wydaje. A ile szuka? Dwóch.
To ja idę na walkę, nie chce mi się kurde.
W sumie ja też.
No, zostaniemy szybko tymi, wiesz, zabijemy wszystkich i mamy koniec odcinka, żeby nie było, że kurde muszę w połowie odcinka zatrzymać i tyle. No chodźcie tutaj, mam was.
Ja potrzeba.
Ha! Baran mnie nie zauważył, co za... Ale bitka, ale bitka. O, zginąłem, ale ty też. No dobra. 7:20, zaraz musimy kończyć.
A jaki masz limit na Bandicamie?
Ja 10 minut <laughs> niestety, przepraszam.
Mhm. No w sumie już lepiej mieć tak niż
No dobra, jest. Nie mieć żadnego.
niepełną wersję Frapsa, co nie? Która tam ma parę minut.
No właśnie.
Czy tam sekund nawet.
O, bije tego! Tutaj jest gościu. Jest.
Melon, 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 melon. Ała, ale mnie melon prosi.
Gdzie on polas?
Pistol, pistol.
Kto cię zabił?
Nie, nikt mnie nie zabił.
A co?
Ja zabiłem.
Melona?
Na melona i pistolet. Już zabiłem.
Ale ja już to odkryłem, że jak jesteśmy koło gości, to oni nas od razu leją. O, jest właśnie jeden. Okej, zabiłem Ogiga.
No dobrze. 112 sekund, 110.
12 sekund i 8 osób.
Gdzie by tu pójść? 8. Ja znam to.
O! Zabiłem dispensera.
Zabiłeś czy zabijesz?
Zabiłem.
Tak mi się wydaje, bo to jest chyba, to jest duża mapa, więc wiesz.
Kurde, zaraz musimy kończyć. Gdzie oni są? No nie.
5 zostało i mamy minutę, więc...
No to niestety chyba będę musiał zatrzymać w połowie.
No to trudno, to muszę zatrzymać w połowie i powracamy do was na akcji. Więc cześć. Dobra, siemaneczko, koniec akcji było, zabili mnie i przegraliśmy niestety na naszym...
No. <clears throat> W sumie wygraliśmy jako seekerzy.
No, to znaczy w sumie wygraliśmy jako seekerzy, ale mnie zabili. No i to wszystko, więc chciałem wam tylko powiedzieć, że wygraliśmy i przepraszam was, że była przerwa i czekaliście, ale no niestety tak się stało, że nie mogłem dalej kręcić. No i widzimy się na już trzecim odcinku z Blitz, znaczy z HideAndSeek, więc cześć!
Cześć, na razie.